Witam Was. Jeden z widzów ostatnio podsunął mi bardzo dobry pomysł, żeby omówić właśnie PET'a. No to parę słów o nim. PET to jest ogólnie stateczek, który lata razem z nami. Pomaga nam, powiedzmy, ubijać alieny, zbierać surowce i dużo innych rzeczy. Ogólnie, zaczynając. PET kosztuje 50 tysięcy. Uridium oczywiście. I zdobywa level tak samo jak my, z tym, że ma ograniczenie do 15 levela. Tutaj widzicie animację, jak rośnie wraz ze wzrostem levela. Co mu daje ten wzrost levela? Wzrost levela, no, mam akurat źle otwarte. Wzrost levela nam daje, że mamy możliwość włożenia więcej laserów, osłon, mechanizmów albo protokołów. I PET też jest mądrzejszy. Jak ma się mniejszy level, to na przykład jak włączamy mu kamikadze, to wolniej reaguje. Albo surowce, to też ma trochę opóźnienie. Im większy level, tym on jest bystrzejszy, powiedzmy. Oczywiście, żeby włożyć następne lasery czy osłony, trzeba odblokować na nie sloty i każdy slot coraz więcej kosztuje. Widać, różne są ceny. No, proponuję sobie odblokować na pewno wszystkie lasery, jeśli gramy z petem. Tak. Tutaj macie pokazane wraz z levelem i ile można mu włożyć, znaczy włożyć, kupić slotów i potem włożyć laserów, osłon, mechanizmów i protokołów. W tej tabelce tutaj macie pokazane dokładnie co do levela. Czyli maksymalnie laserów można mieć 10, osłon 17, mechanizmów 6 i protokołów 12. Dalej, właśnie jeszcze level nam PETA daje nam bonusy w postaci, tak, widzicie tutaj osłon i szkód. I maksymalnie mamy potem plus 15% do osłon i plus 12% do szkód, czyli damage z lasera. I z levelem rośnie nam koszt naprawy. Jak widzicie, na trzech początkowych levelach w ogóle nic nie kosztuje go naprawa. Rośnie nam spalanie. Znaczy pierwszy level. To chyba zaczynamy od razu z pierwszym levelem, nie pamiętam dokładnie. Czy ja wiem? Nie, nie. Zaczynamy od zerowego i 8000 to już jest tak, to już jest pierwszy level. Czyli zaczynamy od zerowego. Spalanie. Widzicie, z każdym levelem wzrasta nam spalanie paliwa.
Paliwo to jest ten pasek, tutaj ten na biało. I jeśli nie ma żadnego paliwa PET, to zdycha nam, przestaje latać. Oczywiście nie tracimy go, tylko nie możemy go uruchomić, dopóki nie kupimy mu znowu paliwa, przynajmniej tyle, żeby go uruchomić, tam chwilę sobie polatał. I tutaj macie jeszcze tabelkę z doświadczeniem potrzebnym petowi, żeby uzyskać kolejne levele. PET otrzymuje 5% doświadczenia tego, co my zarobimy. Znaczy nie odbiera nam nic doświadczenia, tylko my zarobimy na przykład 100 milionów, to on zarobi 5. Dalej, petowi można ulepszać HP oczywiście za URI. Widzicie, kolejne levele pozwalają nam na ulepszenia. Ja akurat HP nie ulepszyłem. Jak widzicie, maksymalnie mój ma 50 tysięcy. Czemu? Bo zwykle korzystam z kamikadze. A żeby użyć kamikadze, to nie jest potrzebne ulepszenie HP. No to maksymalnie można go ulepszyć do, widzicie, 200 tysięcy, tak? Zaraz zobaczę, czy to jest prawda. PET, tak, maksymalnie może mieć 2000, znaczy 200 tysięcy HP, tak. Dalej. Można mu ulepszać sloty, znaczy dokupywać kolejne sloty, tak jak mówiłem. I kolejne sloty, tutaj macie pokazaną tabelkę, ile kolejne sloty odblokowanie kosztuje. Na początku mamy za darmo dwa sloty do osłony, protokołów, jeden na lasery, jeden na mechanizmy. I każde kolejne, czyli maksymalnie do 6 mechanizmów, 10 laserów, 12 protokołów i 17 osłon. Widzicie, każdy kolejny slot kosztuje coraz więcej i to bardzo dużo cena wzrasta. Tak. Właśnie to jest w tym pecie podgląd. Tu mamy HP, ile aktualnie ma osłona, paliwo i doświadczenie, i doświadczenie do następnego levela, tak? A jeśli jest w stanie spoczynku, tak jak teraz, to nam się nic nie pokazuje, a jak sobie włączę, to widzicie, można sobie kliknąć, to wtedy nam się pokazują wartości, a nie pasek. Maksymalnie paliwo może mieć 50 tysięcy. Żeby mu wybrać jakąś umiejętność, którą chcemy, to z tych, co włożyliśmy mu, to tutaj jest pasek rozwijania i podstawowe to są pasywna, czyli po prostu za nami lata, to jak chcemy, żeby po prostu tylko zbierał doświadczenie z nami.
Albo po prostu nic nie robił. No. Akurat, nie wiem, potrzebujemy go za chwilę użyć, ale na razie nie potrzebujemy, żeby nic nie robił. Ochronny to bije to, co my bijemy, albo alien, albo gracza, który nas zaatakował. I my jeszcze go nie bijemy, a on już zaczyna. I tu już są omówione mechanizmy, to już wam sam omówię. I paliwo normalnie kupuje się w sklepie. Można też kliknąć tutaj. To od razu nas automatycznie przenosi z tej strony właśnie na sklep, pet mechanizmy i tutaj jest paliwo. I teraz tak, po kolei HP. Jak widzicie, tutaj można sobie ulepszyć, kupić mu. Dalej paliwo. No, klikacie oczywiście zwykle max, paliwo i od razu macie kupione. I teraz tak, te paliwo to czasami głupio cały czas sobie sprawdzać. A szczególnie, że teraz ostatnio z tą naszą ładownię na rakiety i na amunicję zrobili bez ograniczeń, to zwolnił się nam jeden slot w dodatkach. I w dodatkach tutaj o. I ja sobie kupiłem zamiast tamtego powiększenia ładowni na amunicję, wstawiłem sobie ten CPU do zakupu paliwa i kiedy mamy poniżej 1000 paliwa, automatycznie nam zakupuje 10 tysięcy i już nie muszę się w ogóle martwić tym, że mi pet zdechnie kiedyś. A czasami są bugi serwa i wtedy nie można w ogóle paliwa w sklepie kupić, a mamy to, to nam kupi automatycznie i nie ma problemu. Co dalej? Mechanizm naprawiający combo. A, jeszcze jedna rzecz. Wszystkie te mechanizmy, tak samo i protokoły, nie opłaca się w ogóle kupować na mniejszy level niż trzeci. A żeby kupić na level trzeci, to trzeba mieć ósmy level peta. Z tym, że jak już się na siłę uprzecie, co bardzo nie polecam, pierwszy albo drugi level, to rzeczy na pierwszy level są bez ograniczenia levelowego, na drugi są od czwartego levela peta, a na trzeci są od ósmego levela peta. Nie polecam w ogóle nic kupować na niższy poziom niż trzeci. I teraz tak, mechanizm combo. Jeśli odpalimy to na pecie, to leczy nasz statek, nas. Nie siebie, tylko nasz główny statek. Po 25 tysięcy przez 5 sekund. No to już jak często się bijecie, to jest bardzo dobre. Przy tym jest praktycznie niezniszczalny. 85% spada celność innych graczy, którzy chcą nam w tym momencie zestrzelić peta. Ale zużywa to nam 750 paliwa, a 750 paliwa to jest 1000 to jest 250 uri, to będzie około 200 uri. Takie jedno wyleczenie się.
Tutaj mamy dalej. Też na trzeci damy i to jest normalny mechanizm ochronny, tylko że przy tym mamy też 85% spada celność wrogów przeciwko naszemu petowi, ale zużywa 35% więcej paliwa i to jest tutaj akurat można użyć tego raz na jakiś czas. Nie pamiętam, jaki jest czas odnowienia tej umiejętności, ale tutaj tą umiejętność, ten mechanizm możemy używać bez przerwy. Mechanizm zbierania, o, to akurat mogę wam pokazać. O, ktoś mnie zmienił rakietką. Dobra, żubry się piorą. Mechanizm zbierania. Dajemy petowi, odpalamy go i pet w naszym pobliżu, znaczy w zasięgu 2,5 tysiąca, jeśli mamy ten trzeci, zbiera nam wszystkie skrzynki i te bonusowe i skrzynki cargo, czyli te, które wypadają jako surowce z alienów. Mogę wam pokazać zaraz. O, tu jakiś gracz akurat jest. Tutaj, o, zestrzelimy sobie tego. Pet przyleci i zbierze nam skrzynkę. No chłopie, odsuń się. Kolejny cwaniak, który myśli, że mnie ubije. O, a, żuberek znowu. O. Pamiętajcie, żubry nigdy nie umieją sobie wyliczyć, kiedy trzeba, znaczy kiedy mogą kogoś zabić. Nigdy. Dobrze, następny. A, teraz surowców. No to na poprzedniej mapie. Zbieracz surowców zbiera nam wszystkie te kamyczki. Takie jak... Znaczy tylko Prometium, Endrium, Terbium i Palladium. Właśnie to jest bardzo dobre na Palladium. A tu jak wam pokażę, macie jakąś misję na Endrium, to też można. Odpalacie sobie zbieracz surowców i wszystkie w pobliżu, w zasięgu, na trzecim levelu oczywiście, w zasięgu 3000 wszystkie kamyki nam zbiera. Dalej, mechanizm wyszukiwania lokalizacji wrogów. To jest bardzo przydatny, jeśli mamy misję. Powiedzmy, mam misję akurat na Sibelony. Powiedzmy boss, bo bossy są rzadkie. Sibelona to tam po chwili sobie znajdziecie, nie? To powiecie, po co kupować. Ale bossa. Bossy są powiedzmy tutaj dwa na mapie. I teraz chcę znaleźć bossa.
Zasięg mam tego aż 5000. No i widzicie, stąd już sięga mi, bez żadnych ulepszeń tam protokołowych, sięga mi już radar i wiem, że tutaj jest ten boss. I mogę sobie go spokojnie ubić. Nie muszę pół godziny szukać na mapie. Na piechotę. Teraz mechanizm lokalizacji surowców, którego w ogóle nie kupujcie, to jest syf. Po co nam to? Czy ja wiem? No nie wiem, no. Ktoś może sobie to kupić chyba for fun tylko. No tak naprawdę, jeśli chcecie sobie pozbierać, no to te są na 2.2 i na 2.1. Te są na duże połacie, wiadomo. Na 2.1 jest ich mało, ale na 2.2 już tak w miarę, ale to też jest malutko. I na 2.4 tu wszędzie są. I tak samo na 2.3. Terbium, wiadomo, po lewej stronie mapy na 2.4 i na 2.3. A Palladium to ta cała mgła na 5.3. No to się nie opłaca w ogóle kupować, jak wiadomo przecież gdzie są te surowce, nie trzeba ich szukać z latarką. O, ten mechanizm bardzo polecam. W każdym miejscu, gdziekolwiek jesteście, nawet we wrotach działa. We wrotach tych. No, na 2.1 jak mamy jakieś wrota złożone, to tam też działa. Prawda? Rozwalacie, macie jakieś surowce, pełną ładownię powiedzmy. I teraz włożyłem sobie go. O nie, włożyłem. To chwila, włożę. A nie, bo ja mam to na tym, na Cytadeli. Zapomniałem. Się opłaca właśnie mieć na Cytadeli to. To daje nam plus... Chwila, pokażę. Plus 35 chyba, czy 30, nie pamiętam teraz. Który to był? Ten. Plus 30% do sprzedaży. Czyli teraz włączę sobie Cytadelę, bo na niej mam ten właśnie mechanizm. I tam na przykład jak sobie wyślecie, na Cytadeli mam podwojoną ładownię. Jak sobie włożę ten CPU na ładownię, mam 8000, a jeśli mam premkę, to nawet 9000 ładownię. Co daje nam 9000 surowców. Ze Skylabu mogę sobie przesłać. Jeśli je sprzedam przez ten mechanizm, to nawet za 1301 sprzedaję, czyli tam nam wyjdzie prawie 12 milionów kredytów za jedno przesłanie ze Skylabu.
I jeśli użyjemy tego, to oczywiście pet nam sprzedaje to drożej, ale przez 30 sekund nie mamy peta i ten mechanizm tak jakby go, on leci po prostu do tej bazy i nam to sprzedaje. Tak sobie możemy to wyobrazić. Tak naprawdę to jest po prostu 30 sekund peta nie ma. O, teraz sobie wrócę na statek mój. Może pierw omówię kamikadze, bo to nam potem zablokuje. Kamikadze w ogóle nie kupujcie mniejszego niż trójkę. 50 tysięcy i to się bardzo zwraca. Jeśli tego użyjemy, to w promieniu 450 wszystkim wrogom i alienom zada obrażenia maksymalnie 75 tysięcy. Im bliżej środka eksplozji, tym większy damage dostają. Teraz na przykład zbiorę trochę alienów, żeby wam pokazać. A i mechanizm ten działa, jeśli ktoś nas atakuje i użyjemy tego, i albo pet, albo my na statku mamy mniej niż 10% HP. Wtedy dopiero zadziała. Jeśli mamy więcej, po prostu będzie strzelał z lasera. Tak jakby tryb ochrony. No i teraz parę alienów zebrałem. Odpalam sobie tego. Pet miał mniej niż 10% HP. Widzicie, strzał ładny, wszystko posprzątało. Tak we wrotach najlepiej tym grać. Albo na kubiki. Jak macie premkę oczywiście. No i teraz 350 ury mi zżera, bo mam 15 poziom peta. Co dalej? Mechanizm naprawiający. To jak nie bawicie się w kamikadze, tylko zabieracie peta po prostu na wyloty i potrzebujecie, żeby dłużej przeżył, no to mu właśnie maksujecie HP, osłony, tam wszystko mu kupujecie, wiadomo, laserki i kupujecie mu mechanizm naprawiający. Widzicie, teraz mam 2,5 tysiąca HP, włączam sobie go i pecik się naprawia. Aż do maksymalnego HP. I to jest właśnie ten mechanizm. No i potem wiadomo, ciężej go zestrzelić. Na Palladium też można tego użyć. Nikt nam potem z rakietki nie ściągnie peta. No, wiadomo, po omówieniu mechanizmów czas na protokoły.
Protokoły. Protokołów można mieć, mechanizmy można właśnie, może od tego zacznę. Mechanizmów każdy jeden można tylko raz użyć na danej konfiguracji. Czyli tutaj nie może pojawić się na przykład dwa razy zbieracz albo dwa razy lokalizacja, bo to by było bez sensu. To jest jedna funkcja po prostu. Dlatego można tylko raz to mieć, a protokoły można mieć 12, bo to są po prostu takie bufy, powiedzmy. Dodają nam po prostu procentowo jakąś rzecz. Tutaj akurat możemy sobie kupić powiększacz ładowni o 12%. I pamiętajcie, każdy można kupić 12 razy i one się stakują po prostu, czyli dodają, nie? 12 takich to mamy plus 144% ładowni. No to jest dużo. I możemy sobie właśnie zrobić taki pomysł, że stawiamy sobie właśnie tam na, no nie wiem, byle gdzie cytadelę. Dajecie mu powiększacz ładowni, ten CPU. Dajecie mu full w profilu pilota w ładownię, czyli plus 25%. Dajecie mu premkę, czyli plus 1000 i dajecie mu jeszcze plus 144% ładowni, czyli mamy wtedy jakieś 20 parę tysięcy pojemności ładowni. Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. I plus jeszcze PETA mechanizm, dajecie mu ile tam? 30% więcej sprzedajesz. To macie za jeden strzał prawie 30 milionów kredytów. Za jedno przesłanie sobie ze Skylabu tych 20 paru tysięcy tego pomarańczowego, czyli Promerium. Jak dobrze pamiętam. Tak, Promerium. Dalej. Zasięg. To jest bardzo dobre, jeśli macie zbieracza skrzynek, albo zbieranie surowców, albo lokalizację alienów, to wtedy sobie kupujecie 12 razy i macie zasięg radaru. Zasięg radaru chyba też mamy na statku. Tak, zasięg statku, radaru statku jest o 144% powiększony i dodatkowo jeszcze PET właśnie na tych trzech mechanizmach dostaje 144% powiększony zasięg zbierania.
tych rzeczy albo lokalizowania. To bardzo pomaga. To jest dla tych, którzy są maniakami zbierania skrzynek. Sobie kupimy plus 12, znaczy 12 takich plus 3%, to jest plus 36% ze skrzynek, który zbiera PET. No to jest w miarę dużo, jeśli dużo tych skrzynek zbieramy. Mocy osłon to się nie opłaca w ogóle. Kupimy sobie 12 plus 28% osłony i po co nam ta osłona na pecie, jak możemy aż 17 generatorów mu wsadzić. To jest marnowanie. O, to jeśli gracie na innych, znaczy dużo latacie na wyloty, to akurat jest dobre. Kupujecie sobie plus, ile to będzie? 48% bicia z laserów przez peta w innych graczy. No to jest dużo. Precyzja, czy ja wiem, to już lepiej damage sobie kupić. O, i tak rzadko puduje. Plus 50% precyzji prawie, 48. No jak chcecie, możecie zdecydować, czy ten damage, czy właśnie ta precyzja. No to już wasz wybór. Ja bym jednak wybrał damage. Zwiększa, znaczy zmniejsza procent trafień przeciwnika w naszego peta aż o 48%, jeśli kupimy wszystkie oczywiście. No, to jest bardzo fajne. Ktoś chce nam po prostu zestrzelić sobie peta, bo za peta wiadomo, troszkę tam jest z tego doświadczenia i poważki. No a my mamy te protokoły i praktycznie pet jest nie do zestrzelenia. Tak właśnie szybko śmiga i cały czas praktycznie pudła lecą w niego. Poki zwiększać petowi HP, no proszę was. Ile to będzie? Plus 48, nie, nie 48. A nie, dobrze mówię, 48%. No to będzie miał prawie 300 tysięcy HP. No i poki nam te HP. To jest dobre, jeśli gracie dużo na alienki. Plus aż ile? 72%, ja sobie właśnie to kupuję. Plus 72% w alieny z laserów przez peta. No to jest bardzo dużo, ja to bardzo polecam. I to polecam, ale w takich nietypowych sytuacjach, kiedy na przykład, nie wiem jak to powiedzieć, latacie z petem na Palladium, ale latacie nie tak, że stoicie sobie obok Palladium i on sam se zbiera, bo wtedy najlepsze są właśnie te radarowe. Tylko jeśli latacie z petem po Palladium i cały czas sami też zbieracie, to wtedy to jest dobre, bo mamy minus 48% zużycia paliwa. Jeśli kupicie 12 oczywiście.
A jeśli na przykład, o, jeszcze bijecie Battlereya, to też, co tam kubiki na przykład, we wrotach, no to w takich sytuacjach bardzo to jest dobre, zużywa nam o prawie połowę mniej paliwa. A kupowanie na mniejszy levele pierwszy albo drugi w ogóle się nie opłaca. No to chyba wszystko o pecie, co można powiedzieć. PET to jest nasz przyjaciel, bez niego się praktycznie żyć nie da teraz DarkOrbit. Bardzo polecam, kupujcie sobie go, ale oczywiście nie na start. Wszystkie rzeczy kupujcie mu na trzeci level, w mniejsze się nie bawcie. No i pamiętajcie o dokupowaniu mu laserów, bo to jest najważniejsze w pecie. A resztę tych mechanizmów to w miarę waszych potrzeb. Dziękuję wam za uwagę i życzę miłej zabawy z petem.